I witamy w kolejnej odsłonie Twierdzy Multiplayer. Gramy tutaj w trybie Król Wzgórza, ale oczywiście trzeba tutaj przedstawić sobie moich przeciwników.
No to tutaj jest Lutel, którego w sumie widzicie, bo nagrywam ja.
Twoja popularność spada.
<laughs>
No oraz Lord Niedźwiedź, czyli Niedźwiedź jako żółty.
Tylko żółty. I może tylko poinformujmy, że taka najważniejsza sprawa, gramy w jedynkę na mapie Król Wzgórza, gdzie trzeba zdobyć tą oto siedzibę. Tutaj każdy z nas ma 30 tysięcy punktów i jak czyjeś jednostki wejdą na tą siedzibę, to te punkty spadają i wygrywa osoba, której punkty spadną jako pierwszej do zera.
Twoja popularność rośnie.
Tak, dodajmy jeszcze, że
Brak miejsca w składzie zapasów.
jeśli jakieś jednostki jakiegoś gracza po prostu będą wybite, licznik staje w miejscu. On nie wzrasta, on nie spada, on po prostu stoi w miejscu.
Już to testowaliśmy wszystko, <laughs> żeby nie było żadnych problemów.
Dokładnie.
Jeżeli ktoś oglądał uważnie nasze podcasty, do czego zachęcam, to może wiedzieć, że ten tryb pojawi się ponownie w Twierdzy Krzyżowiec 2.
Samotnego pracownika.
Właśnie, i dlatego postanowiliśmy sobie w to zagrać, przypomnieć i pokazać też, bo uważam, że jednak myślę, mało osób w ogóle wie, jakie są tutaj możliwości w twierdzy, jeśli chodzi o multiplayer w twierdzy 1, a jest to, uważam, bardziej rozbudowane niż w Krzyżowcu, no bo tam po prostu co, ustalamy tylko czas tego peace time'u, czyli kiedy nie można się atakować i ilość złota i w sumie tyle. A tutaj możemy ustawić, jaki jest poziom technologii, bo jak wam zaraz pokażę, na przykład widzicie, nie możemy rekrutować rycerzy, pikinierów i zbrojnych. Więc to myślę też jest fajny dodatek w tej grze.
Tak, czasami by się przydało na przykład w Krzyżowcu możliwość wyłączenia Arabów, bo to denerwuje czasami. Nie ukrywajmy.
Asasyni plus konni łucznicy i for the win.
O ile w singlu jeszcze jest ok, to tak w multiplayerze już to...
Ale to zależy, bo wiesz, ja na przykład jak swego czasu jeszcze grałem tak powiedzmy trochę profesjonalnie, to czasami z nudów graliśmy sobie na takie dziwne zasady jak bez spichlerza albo bez tego targowiska.
Nie można tutaj tego zbudować.
I no naprawdę były różne takie dziwaczne pomysły i śmiesznie się w to gra, bo na mapie, na której nic nie było, czyli była totalnie pusta, też się na takich mapach grało, więc no czasami jest wesoło.
Bez spichlerza?
To już,
Ja jestem ciekaw, jak wyglądała taka gra bez spichlerza.
no wiesz, musiałeś po prostu wszystkim innym popularność zapchać, nie? Żeby ci nie spadała.
No właśnie.
Więc no to nie było nic łatwego, ale się dało jak najbardziej.
Ach, realizm twierdzy. Nie mogą nie jeść, byleby mieli co pić.
Potrzeba nam broni, ser.
Albo że jednostki nie mogą nic jeść, znaczy nie muszą nic jeść.
Kawałek drogi.
No dokładnie.
Widzę, że się jeszcze powoli rozbudowujecie. Znaczy Bzyk tutaj trochę tak...
No. No, jestem do tyłu, no dawno nie grałem w multiplayera. Tak dawno, że już pozapominałem trochę rzeczy. No zdarza się, zaraz i tak was rozwalę. <laughs>
Zobaczymy. Sobie chyba, jeśli chodzi o twierdzę, to więcej takich trybów nie ma. Są już po prostu zwykłe mapy, ale jednak dużo z nich jest moim zdaniem warta uwagi. I naprawdę nie wiem czemu, ale na przykład jak teraz włączyliśmy grę na Game Rangerze, to tam było, nie wiem, z 20 pokoi co najmniej ludzi grających w Krzyżowca, a w Twierdze 1 może 2 albo 3. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja już tutaj jestem na środku.
No właśnie chciałem właśnie powiedzieć, że ty sobie tutaj gadasz, gadasz, no my oczy mydlisz, a takie coś.
No dobrze ci idzie.
No dawaj, dawać. A niedźwiedź tutaj wyjechał dwoma łucznikami, co? Nic więcej?
<laughs> Bo ja myślałem, że będę pierwszy. <laughs> Tego speedruna zrobiłem.
No niestety, przykro mi.
No spokojnie, ja powoli do celu pójdę, dążę.
Wiecie, mamy jeszcze, nie wiem w sumie jak to się liczy, to ile spada? Kilka...
To zauważyłem, że prędkość gry jest niezależna od szybkości spadania punktów.
No to w sumie trochę pospada jeszcze.
Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości. Wyruszamy.
Będzie fail, jeżeli wygrasz bardzo szybko, bez jakiejkolwiek walki.
<laughs> Będzie fail. No ale widzę, że co ty tam robisz? Pikinierów czy kuszników? Tych raczej pałkarzy?
<laughs> Tajna broń. Nie patrz na mój zamek, to jest nie fair. Mgła wojny tu jest, wyobraź ją sobie.
Nie widzę jej.
No to sobie ją wyobraź.
<laughs> Okej, wyobrażam sobie mgłę wojny. Dobra. Czy ja tutaj mogę budować? To by było fajne. Nie. Szkoda, że nie można budować. Tutaj bym się zabunkrował na środku i byście już tutaj nie doszli.
Nie no, bez przesady, panie.
<laughs> O.
Czasem nawet Firefly myśli, wiesz, naprawdę.
Czasem.
Przewidzieli taką opcję, że ktoś się tam zabunkruje.
Taki Lutel przyjdzie ci i będzie chciał zabunkrować.
Aha, no i jeszcze myślę, że warto wspomnieć, że to jest mapa czteroosobowa. My niestety gramy we trzech, bo nie znaleźliśmy nikogo.
Ale gdyby ktoś chciał z nami zagrać, to w opisie dostanie link do naszego TS-a i być może się załapie kiedyś na jakąś grę z Lutelem. Lutel bardzo chętnie gra ze swoimi widzami.
Ale ogólnie po prostu jak ktoś chce pograć z innymi graczami bez żadnych tam nagrywania i tak dalej, albo pogadać, poznać innych ludzi grających w gry z serii Twierdza, to zapraszamy na nasz kanał na TS-ie, który niedawno powstał. I tak jak powiedział Niedźwiedź, gdzieś tam zamieszczę link, znaczy link, adres po prostu w opisie.
Kurde, moi ludzie chcą mieć kościół. Jakie to są, kurde...
To jest jedyny problem chyba, że ten zamek jest taki trochę mały, nie? Ten początkowy. Ta fosa jest niepotrzebna zupełnie.
Tak, tylko że praktycznie tego się nie atakuje, bo tutaj i tak wszystko obraca się wokół tak naprawdę tego wzgórza, tej siedziby.
Ludzie bardzo ciebie cenią.
No tak. Chciałem zauważyć, że zaraz wygram. <laughs>
Nie masz
No chyba nie.
No chyba nie, bo właśnie nie mam złota już, kurde.
wystarczającej ilości.
Bzyku, weź go powstrzymaj, bo ja zbieram tajną broń.
No, no, na mnie pewnie jeszcze.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Nie, no co ty? Jesteś moim sojusznikiem.
A właśnie, ustaliliście sobie sojusz?
Nie jeszcze.
A, widzisz.
Tak w ogóle wyłączyliśmy tutaj też możliwość handlowania bronią, żeby też nie było za łatwo.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
No w sumie dużo tak postaraliśmy się zmienić, żeby nie było za łatwo. Aha, jeszcze myślę właśnie warto wspomnieć, że w twierdzy jedynce, w multiplayerze właśnie jest możliwość zawiązywania sojuszy w każdym momencie. Nie wiem za bardzo, jak to działało, nie przypominam sobie za bardzo. Ale tu się coś klikało i można było z kimś nawiązać sojusz podczas gry. Tylko nie pamiętam, kurde, co się klikało, może wy wiecie?
Niestety nie.
Będę musiał sobie to przypomnieć.
Ja nie wiem, w co ja gram, więc ty się nie pytaj.
O, widzę, jakaś armia nadciąga, jakiś szczur mnie atakuje normalnie, łucznicy i włócznicy.
Okej, z dwóch stron, dobrze. Dobrze, Bzyku, myślisz.
Ja zawsze myślę.
Pomogę ci, pomogę ci, ty mój bracie. Jeżeli twoi włócznicy nagle umrą, to mnie za to nie osądzaj.
Cwaniak, poczekał, aż inni go nie wykończy i teraz se wejdzie na siedzibę.
Okej.
No. Będę się śmiał, jak twoi włócznicy... Jednak nie.
No i tak padną, bo to była tylko armia tak, żeby wykończyć.
Początkowo.
Tak?
A widzę, że Bzykowi też trochę spadł ten licznik.
O kurde, popularność.
To jest problem tej mapy, że ten zamek jest taki mały i ogranicza trochę możliwość rozbudowy.
Twoja popularność rośnie. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Niedźwiedziu, oszczędź tę myszkę. <laughs>
To nie ja, to Lutel.
To chyba moja myszka albo...
A to Lutel tak czuje tę myszkę.
Znaczy nie klikam mocno, tylko wiecie, ja mam mikrofon przy myszce, więc to słychać i przy klawiaturze, więc pewnie jak coś klikam, to to też słychać.
Twoja popularność
Ho, ho.
No, wszystko słychać.
No właśnie.
Mikrofon przy myszce, ho, ho, zdanie z podtekstem.
<laughs>
Bardzo śmieszne.
No, bardzo, śmieję się, turlam po podłodze.
Ja mam pełno broni, ale nie mam w ogóle złota. Co tu zrobić w tym momencie?
No ja wiem, co zrobić, ja grałem w twierdzy w przeciwieństwie do ciebie. Ty tam tylko ty jesteś na poziomie twierdzy 2.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tym się różnimy.
Ja już w tym momencie jestem na poziomie twierdzy 3, wyobraź sobie.
O,
No i jeszcze tak już...
wyobraź sobie, że ty w twierdzy 3 masz problem z UFO.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Więc
Ale ten problem nie jest zbyt poważny. A jakby ktoś nie wiedział, to problem z UFO polega na tym, że z jakiegoś powodu mam dziwne błędy graficzne i czasami nad mapą pojawia się jakiś niezidentyfikowany obiekt latający.
Zapisywanie.
Bo zapisywania i w tym momencie coś dziwnego się stało z moim ekranem, ale już działa.
No tak się...
z moim też ta normalka.
No właśnie, chciałem to powiedzieć.
Nie, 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 moja popularność. Nie, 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 muszę coś kupić do jedzenia.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Huf.
Nie masz wystarczającej ilości.
To jest to, że tutaj jest mało...
Kupił chipsy.
<laughs> Kupił chipsy.
Mało miejsca do...
Tu jest mało czegokolwiek.
Ty się śmiejesz, gdyby oni potrafili tworzyć chipsy, to tutaj by nigdy, nigdy nie głodował.
Kurde, ja głupi jestem.
No, taka prawda.
Robię kuszę na sprzedaż, a przecież nie możemy sprzedawać broni.
<laughs> Grubo. No i tam...
Ja też jestem głupi, bo ja swoją ekonomię oparłem na krowach, żeby mieć żywność, a moje krowy umierają, bo potrzebuję tych skór.
<laughs>
<laughs> Tych garbarza.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No to nieźle.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ja źle zacząłem po prostu, bo...
Czyżbym miał to wygrać?
Nie.
Spokojnie, jeszcze do mojego poziomu nie dobiłeś 11 880.
Co to jest? Co to jest? Ja więcej na koncie w banku mam.
<laughs> Wszystko z YouTube'a, nie?
Tak, wszystko z YouTube'a, z moich 51 widzów.
Nagrodę ufundował hajs z YouTube'a.
Dokładnie. Właśnie, a o co my gramy? Bo ja tak o nic to nigdy nie gram.
My gramy o popularność.
Ludzie opuszczają zamek.
Będziesz popularny, ty będziesz popularny.
A to kto wygra, zyskuje 200 widzów.
Jak sobie załatwisz, to zyskasz. Kurde, co ja mam tu robić? O, wiem. Sprzedam ten kamień.
O, dopiero teraz na to wpadłeś?
Ale zobacz, co ja robię, żeby ten kamień zdobyć.
Ludzie przybywają do zamku.
Praktycznie jeszcze trochę i będziemy mogli pozbyć się Lutela.
O ty! Ja ci tam do tego zamku wejdę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Spróbuj tylko.
To co mi zrobisz? Malinami się poskarżysz?
Masz wystarczająco dużo złota, aby móc wyszkolić jednostkę.
Niedźwiedź wszedł do mojego zamku.
A jeszcze zobaczysz.
Kurde. Brakuje mi skór.
A widzisz,
Tanio skóry nie sprzedają.
za mało masz tych tam krów.
Ilości towaru.
Tych tam krów.
Ja tak... Co ty tam, Bzyku, u siebie w ogóle robisz?
On się bawi w szczura, robi łuczników i łuczników.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Gospodarze.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Raczej on się bawi kurde w sadownika z tego co widzę. Pełno sadów. Skąd on tyle miejsca ma w ogóle?
No bo wyciął wszystkie drzewa, a my jesteśmy dupy i tego nie zrobiliśmy.
To ma sens.
A widzisz? My nie umiemy w to grać.
No bo Bzyk to jest pros z Twierdzy Krzyżowiec, który nagrywa już chyba z
Nie można tutaj tego zbudować.
Ponad rok jeszcze nie ukończył szlaku krzyżowca.
rok. Tak.
Jeszcze, ale ja to zrobię spokojnie, już mam kolejną misję zrobioną, więc...
Nie można tutaj tego mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Wszystko idzie w dobrym kierunku, tak?
Na pewno.
Proszę mnie tutaj nie wyśmiewać.
Na pewno.
Wierzymy w ciebie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No i bardzo się cieszę i tak powinno być.
Dzisiaj nie masz wyboru, bo jak tego nie zrobisz, to wiesz, pożegnamy się.
<laughs>
Jest 10 tysięcy innych osób chętnych na twoje stanowisko.
Wasza łaskawość? Nie można tutaj tego zbudować.
Chińczycy już zacierają rączki do nagrywania krzyżowca.
Oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Ho, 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 coś tu się zbierało, widzę. Ktoś próbował podejść pod mój zamek?
Pod twój zamek? Chyba nie.
Pod mój, czyli mój to na środku, ja to już traktuję jako swoje.
Aha. Nie.
Ej, hej, hej, ja zaraz wygram.
Nie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
No chyba nie.
Czekamy na rozkaz.
No chyba nie. Jak znajdę w końcu możliwość zawierania sojuszy, to jest, wiesz, my tu z Bzykiem cię rozwalimy.
Z prosem nie macie szans.
Mamy.
No wiem, że o mnie mówisz, nie cieszę się, ale już nie pochlebiaj mi tak, bo wpadnę samozachwyt za chwilę.
Łucznicy w gotowości.
Ho, ho, ho.
Mój łuk będzie ci służył.
Oż to kurde, zrobił to, co ja sądziłem, że on to zrobi i to może być problem.
Jakieś polecenia przygotowane.
A widzisz. Nie przygotowałeś się na to.
Chyba że będę cwańszy.
Czekamy na rozkaz.
Ogólnie nasza prędkość gry jest 70, a mi się wydaje, że tak jesteśmy wolni.
Jest tak wolno, że ja jak zwykle miałem rację, ja mam zawsze rację, żeby robić szybciej.
W jaki sposób ty jesteś cwańszy, bo ja nie rozumiem.
Łucznicy w gotowości. Tarcza przygotowana. Mój łuk.
Zaraz to zobaczymy.
Jesteśmy atakowani.
Tak, tak, tak.
Nie mogę wycelować.
Cholery nie mogą celować.
Jakieś polecenia? Tarcza przygotowana.
Coś ci nie idzie.
No bo oni nie mogą celować,
Nie mogę wycelować.
A podejdź tym bliżej, to moi pałkarze zrobią resztę.
chamy.
Tak? Tarcza przygotowana.
Mikro, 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 mikrujemy, mikrujemy.
A ja wiem, co ja zrobię. Nie, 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 nie. Szlak.
Giń, mikro się.
Sam jesteś Mikrus. Bzyku, weź go powstrzymaj, bo on wygra jeszcze.
Niszczyć tę tarczę.
Bzyku, help.
Paszą z moich włości.
Już, idę, idę.
Plebsie. Czym ty idziesz? Wołami?
Wołami.
Mój łuk będzie.
<laughs> My nie zdążymy go pokonać.
<laughs> Tylko woły tam widzę. To koniec.
Nie.
Kto jest dobry, kto zyskuje widzów?
A se bierz widzów.
Co? Chcesz powiedzieć, że ci nie zależy na twoich widzach?
My nie jesteśmy kanałem, który jest robiony dla widzów, tylko dla fanów twierdzy.
Nie masz wystarczającej ilości.
A to nie są widzowie?
To są widzowie, ale to jest społeczność całkiem, wiesz, to jest większy ogół.
Obrażasz ich. Bo ja tu gadu gadu, a ja mam 19 popularności.
Szybko, Bzyku, musimy się wbić tam do niego.
Powstrzymać to, powstrzymać to! Moi dzielni ludzie! Po bzyku, dobra, teraz... Ej, co tu robi mój... Co tu robi Lutelarol?
No. No co, musiałem postawić wszystko na jedną szalę.
Nie, panie, ja proponuję to zrobić od nowa, bo wyszedł jeden wielki fail.
<laughs> Dokładnie.
Nie, ja wygrałem, ja to proponuję wrócić. Ja jestem bardzo zadowolony. Czemu to? Jak ty byś wygrał, to bym się cieszył. Kto jest dobry?
Nie, kiepsko to wyszło.
Patrzcie na statystyki, patrzcie na statystyki.
O, już przewinąłem, jaka szkoda. Nie.
Grało się w jedynkę.